Zobaczcie, ile tego jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No sporo tego jest, więc to wszystko w dzisiejszym odcinku. Jestem Bartek i to jest mój drugi odcinek dzisiaj o newsy wynagradzający za to, że wczoraj odcinka. A dzisiaj Lewandowski szczerze o złotej piłce. Trzy czołowe kluby z Premier League biją się o y, piłkarza z Championship. Co dalej z Jadonem Sancho? Francuski napastnik zakończy karierę. Dziennikarz przejechał się po Świderskim. Barcelona jest niemożliwa, poszła do sądu i wmieszała w to Lewandowskiego. Kane pobije rekord Lewandowskiego już niebawem. Oraz to się w głowie nie mieści. Następny trener nie chce do Monachium. Dzięki wszystkim, którzy dziś tu są, bo naprawdę nie idzie mi łatwo z tym kanałem. Myślałem, że to będzie szybkie osiągnięcie, a tak nie jest. Dziękuję, że mnie wspomagacie. Naprawdę. A teraz lećmy z pierwszym tematem. Lata dziewiętnaście, dwadzieścia i dwadzieścia jeden dwudziestego pierwszego wieku były najlepsze w karierze Roberta Lewandowskiego. To właśnie w sezonie dziewiętnaście dwadzieścia przecież Polak sięgnął z Bayernem po potrójną koronę, a w każdej z rozgrywek strzelił najwięcej bramek. To sprawiło, że stał się naturalnym faworytem do zgarnięcia złotej piłki. Ta finalnie w dwa tysiące dwudziestym roku nie została przyznana nikomu ze względu na pandemię. Lewandowski zaczął mówić wprost o złotej piłce. Możesz tak myśleć. Organizatorzy plebiscytu, czyli France Football, zdecydowali, zdecydowali, że żaden piłkarz nie zgarnie prestiżowego trofeum, ponieważ ówczesny sezon był przerwany, przerwany i mocno specyficzny. Tym samym okradziony mógł poczuć się Lewandowski. Co prawda od tamtych wydarzeń minęły już prawie cztery lata, jednak temat w ostatnim czasie wrócił na pierwsze strony gazet. Statuetka z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku należy do Messiego. Zauważyłem, że krążą plotki o nagrodzie za wcześniejszy rok. Ten był dla mnie wyjątkowy, byłem na swoim najwyższym poziomie. Wygraliśmy wszystko. Ujmijmy to tak, gdyby cztery lata później otrzymał złotą piłkę, na pewno bym nie poczuł się urażony. Byłby to dla mnie ogromny zaszczyt i przyjąłbym tą nagrodę, mówi trzydziestopięciolatek w wywiadzie dla niemieckiego Bilda. Temat podłapały także francuskie media, takie jak gazeta Le Monde, która bada okoliczności przyznania statuetki Messiemu W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Na jednym wywiadzie się nie skończyło. Niedawno Robert Lewandowski porozmawiał również z dziennikarzami Le Parisien i ponownie poruszono wątek złotej piłki, której brakuje w jego gablocie. Zasłużyłem, aby wygrać. Tak się czuję. Jeśli wygrywasz wszystko z zespołem, jeśli strzelasz tak ważne bramki, możesz tak myśleć. Decyzja o odwołaniu plebiscytu w dwa tysiące dwudziestym roku była dla mnie rozczarowaniem, ale nie chcę myśleć o rzeczach, na które nie mam wpływu, powiedział Polak. Niczego nie żałuję, bo nawet nigdy nie marzyłem o tym, aby być na tym poziomie, zdobywać tak wiele tytułów i bramek. Rok dwa tysiące dwudziesty i dwudziesty pierwszy, te dwa sezony, w których strzeliłem sto goli w osiem, w osiemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu meczach, były niesamowite. To najlepszy okres w moim życiu. Byłem najlepszy, w najlepszej formie w karierze, dodał kapitan reprezentacji Polski. Jak na razie nie wiadomo, czy scenariusz, w którym Lewandowski po dwudzie-, po kilku latach dostaje złotą piłkę na dwa tysiące dwudziesty rok, jest realny. W tym sezonie trzydziestopięciolatek w barwach F C Barcelony rozegrał łącznie czterdzieści pięć spotkań, w których strzelił dwadzieścia cztery bramki i dołożył dziewięć asyst. No, no na razie to jest takie czytanie jakby artykułów, ale może wam też to pomoże jakoś. Bayern ma problem ze znalezieniem nowego trenera. Kolejny z kandydatów stwierdził, nie wybiera się do Monachium. Pod koniec lutego Bayern ogłosił, że Thomas Tuchel będzie jego trenerem tylko do końca sezonu. Bawarczycy ponoszą klęskę za klęską. Z możliwości pracy w Monachium nie skorzystali Xabi Alonso, Julian Nagelsmann, Ralf Rangnick czy Unai Emery. O chęci pozostania w Brighton głośno mówi Roberto De Zerbi, o tym też wczoraj było. Jak nie widzieliście, to yy, zobaczcie sobie film. Część mediów zaczęła przymierzać do Bayernu nawet Rogera Schmidta. pięćdziesięciolatek od prawie dwóch lat prowadzi Benfikę. Wcześniej był trenerem P S V czy Bayeru Leverkusen. Schmidt nie jest jednak zainteresowany podjęciem pracy w Monachium. Powiedział o tym z wielką stanowczością. Jest dla mnie jasne, że zostanę w Benfice do lata dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Tego właśnie chcę. Dlatego podpisałem nowy kontrakt, podkreślał Niemiec. Nie ma mnie na rynku. Mam pracę w Benfice. Widzę tu potencjał, są na, na najbliższe lata, podsumował Niemiec. W tym sezonie niemiecki szkoleniowiec nie poprowadzi Benfiki do Mistrzostwa Portugalii. Jego drużyna kończy rozgrywki tamtejszej ekstraklasy na drugim miejscu.
No cóż. Kane bliżej rekordu Lewandowskiego, no trzydzieści sześć bramek w trzydziestu dwóch ligowych meczach. No tak myślę, że to jest ciekawe, ale wiecie, o tym już nagrywam materiał, więc też polecam. Barcelona jest niemożliwa. Poszła do sądu i wmieszała w to Lewandowskiego. Wieloletnia współpraca Barsy i Nike jeszcze niedawno wydawała się zbliżać do końca. Klub szukał sposobu na to, aby zerwać umowę bez konieczności płacenia ko- kolosalnej kary finansowej. Sprawa trafiła do sądu, gdzie Katalończycy robili co mogli, aby udowodnić swoje racje. Jednym z argumentów, który miał zadziałać na ich korzyść, było przywołanie głośnej, a przy tym dość kuriozalnej sprawy wokół Roberta Lewandowskiego. To na niewiele się zdało, a nowe wieści według przebiegu, nie, przepraszam, nie wiem co to znaczy, negocjacji przekazał Sport. Yy, tutaj coś piszę, to sobie zróbcie screena i przeczytajcie, że Puma jest gotowa się podpisać, yy, gotowa się podpisać, ale to jest nieprawda, bo nie będę przeczył futbolowi okiem Piotera, bo to też jeden z moich idoli, a on mówi, że nowy kontrakt podpisali, więc to się chyba już w tym sądzie wyjaśniło. Może mam stare wiadomości jeszcze sprzed tego szóstego maj, to z dzisiaj. Hubert Rybowski, Rybkowski, to już trudno. Nie masz racji, nie powyzywaj mnie proszę Hubert, nie chcę mieć problemów. Gazeta kropka p l, Sport kropka p l. Dziennikarz przejechał się po Świderskim, wskazał jego następcę w kadrze. Karol Świderski totalnie zawodzi po transferze do... Ej, to nieprawda! W dwunastu spotkaniach strzelił tylko jednego gola, to ma spory problem, aby wywalczyć sobie miejsce w podstawowym składzie. Mimo to wydaje się, że jest pewniakiem do powołania na Euro. Inne zadanie ma za to, zdanie ma za to dziennikarz portalu Calcio Hellas It Tommaso Badia, który wskazał innego kandydata. Cenię go, oznajmił w rozmowie z W P Sportowe Fakty. Selekcjoner Michał Probierz zdradził niedawno, że w współpracy ze sztabem szkoleniowym obserwują aż stu czternastu piłkarzy, którzy mają szansę pojechać na Euro. Mimo wszystkie wy-, mimo wszystko wydaje się, że nie powinno dojść do zmiany w gronie bramkarzy, natomiast nie można tego powiedzieć o innych formacjach. Biorąc pod uwagę ostatnie tygodnie, pewniakiem do powołania może być Michał Skóraś, który zachwyca w barwach klubu Bruges. Mało tego, całkiem niezłą formę prezentuje obrońca Bartosz Bereszyński, a to nie koniec! Probierz może mieć spory Problem z wyborem napastników, ponieważ kandydatów jest po prostu zbyt dużo. Oczywiście z tego grona sam niejako wypisał się, wypisał się Dawid Kownacki, który zaliczył totalny zjazd po transferze do Werderu Brema, czy Szymon Włodarczyk, który po fantastycznym początku w Sturmie Graz ma teraz duży problem z regularną grą. Włosi nie mają wątpliwości, Probierz powinien zabrać go na Euro. Mimo to Probierz będzie musiał dokonać trudnego wyboru. Pozycja Roberta Lewandowskiego nie podlega dyskusji, do tego są jeszcze trzy wolne miejsca. O ile trener nie zaskoczy wszystkich i nie zdecyduje się na zabranie pięciu snajperów. Jest to jednak mało prawdopodobne. Wśród kandydatów znajdują się Karol Świderski, Adam Buksa, Krzysztof Piątek oraz Arkadiusz Milik. Ten ostatni ma teoretycznie najmniejsze szanse, gdyż nie został powołany na dwa ostatnie zgrupowania kadry. Probierz nie przepada za nim, stwierdził niedawno Marek Kuźmiński. Dodał też, że trzydziestolatek regularnie zawodzi w zespole narodowym, w przeciwieństwie do snajpera Hellasu Verona, który mimo słabej formy jest pewniakiem do wyjazdu na Euro. Inne zdanie na temat ma, ma za to dziennikarz Tommaso Badia z portalu Calcio It, Calcio Hellas It. Świderski czy Milik? Stawiałbym na Milika. Może grać w roli drugiego snajpera, jest typem zawodnika silnego i ma doświadczenie w kadrze. Oczywiście nie ujmuję siły Świderskiemu, ale trudno go tak naprawdę ocenić, ponieważ w ostatnim czasie nie gra zbyt dużo, przekazał w rozmowie Sportowe Fakty. I kolejny temat. Arsenal, Tottenham oraz Man United ustawiły się w kolejce po Yasera Asprillę. Informuje Luis Fernando Restrepo. Sezon w najlepszych ligach europejskich chyli się ku końcowi, wobec czego kluby planują pierwsze transfery gotówkowe. Ostatni mecz za sobą ma Yaser Asprilla i jego Watford. Niewykluczone, że Kolumbijczyk nie zagra już więcej dla tej ekipy. Jak podaje Luis Fernando Restrepo, ofensywny zawodnik może latem zmienić pracodawcę, chętnych na jego usługi nie brakuje. Zainteresowanie dwudziestolatkiem wykazują Arsenal, Tottenham i Man United. Dużą ofertę zdążył złożyć przedstawiciel Saudi Pro League, ale według wspomnianego dziennikarza na razie no, nominalny rozgrywający woli zostać w Europie, dlatego rosną szanse na przeprowadzkę do Premier League. Szerszenie najchętniej zatrzymałyby swoją Perełka, lecz wydaje się, że stoją na straconej pozycji. Zespół nie wywalczył awansu, a w poprze- po przeprowadzce na, na gracza mogą czekać występy w Lidze Mistrzów. Asprilla został wybrany najlepszym piłkarzem młodego pokolenia w kampanii dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Jeśli chodzi o Watford, jego liczba to czterdzieści siedem spotkań, jeszcze sześć goli oraz osiem asyst. Ma także na swoim koncie cztery występy w seniorskiej reprezentacji Kolumbii. Młody z niego wyrasta młody ten yy, Jesus Rodriguez. Ham, James Rodriguez, przepraszam. James. Sancho, z J, co dalej z Jadonem Sancho? Borussia Dortmund ma na, na niego plan. Władze Borussii Dortmund chcą zatrzymać w zespole Jadona Sancho na kolejny sezon, podaje Florian Plettenberg. Jadon Sancho dołączył do Borussii na zasadzie wypożyczenia z Man United. Zimą od tamtej pory Anglik zanotował dwanaście występów, dwa gole i dwie asysty w Bundeslidze. W Lidze Mistrzów zdobył bramkę w starciu z P S V Eindhoven. B V B nie ma opcji wykupu zawodnika, ale jak donosi Florian Plettenberg, chce postarać się o przedłużenie jego pobytu w drużynie. Transfer definitywny jest w tym momencie mało realny. Dortmundczycy mają plan dotyczący postarania się o ponowne wypożyczenie piłkarza. Liczą na to, że sam dwudziestoczterolatek da do zrozumienia, iż chce dalej występować w ich barwach. Ułatwiło to rozmowy, ułatwiło to rozmowy z M U, nie wiem co to znaczy. Jego cech nie trzeba opisywać. W ciągu kilku miesięcy spędzonych z nami odzyskał uśmiech. Spróbujemy wszystkiego. Manchester United także widzi jednak, jak dobrze obecnie gra. Być może zechce go sprzedać dla zysku albo zostawić go z powrotem w drużynie, przyznał w rozmowie z Die, z Die Welt dyrektor sportowy Borussii Sebastian Kehl. Tego czasu niemiecki klub sprzedał mu Sancho za osiemdziesiąt Manchester United Sancho za osiemdziesiąt pięć milionów euro. W pierwszej części obecnego sezonu zanotował on tylko trzy, yy, tylko trzy występy w Premier League od września. Nie znajdował się w kadrze meczowej, trafiając w niełaskę u Erika ten Haga, który zarzucił mu brak odpowiedniego poziomu prezentowanego na treningach. Nie pozwolę, żeby ludzie mówili rzeczy, które są całkowicie nieprawdziwe, odpowiedział na to zawodnik.
I do składu już nie wrócił. Ojć. Oficjalnie francuski napastnik za, zakończył karierę. Od blisko roku nie mógł znaleźć klubu. Grający przez wiele lat w ligę Nolan Roux ogłosił na Instagramie zakończenie przygód z piłką w roli zawodnika. Podziękowania złożyli mu byli klubowi koledzy, w tym trzydziestoczterokrotny reprezentant Polski, Polski Ludowit Orbaniak czy znany z występów w Lechu Poznań Pedro Rebocho. Trzydziestosześciolatek przez cały sezon dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery pozostawał bez klubu. Wcześniej spędził dwa lata na trzecim szczeblu rozgrywkowym we Francji jako zawodnik L B Chartereaux. Zdobył w tym czasie sześć bramek i zanotował pięć asyst w czterdziestu dziewięciu spotkaniach. Szkoda, tyle powiem.